Zakrętarka Parkside po ostatnim pojedynku z DeWaltem uległa awarii. Reklamowałem ją. Przysłali mi nowy model B3. Zamierzam go teraz przetestować. Jest to model PDSSAP 20 Li B3 z możliwością połączenia przez Bluetooth z naszą komórką za pomocą smart akumulatorów. Maksymalnie 4300 uderzeń udarowych na minutę. Maksymalna grubość wkręta zalecanego śruby to 16 mm. Maksymalny moment obrotowy to 226 Nm. Oczywiście zakrętarkę z silnikiem bezszczotkowym. Z 5-letnią gwarancją. Przełącznik kierunku obrotów, spust, uchwyt na pasek, pogumowana rękojeść, regulacja prędkości i siły dokręcania, słabo widoczne podświetlanie 120, 150, 190 i 226 Nm. Nie gaśnie od razu po puszczeniu spustu. Rusza z kopyta, a potem tak jakby zmniejszała prędkość, stabilizowała. Krótki korpus, nieduże rozmiary naprawdę tej zakrętarki. Samo body 1026 gramów. Z akumulatorem 2 Ah 1457 gramów. Z czwórką typu Smart 1626 gramów. Ze starszą czwórką 1752 gramy. Produkcja Kompernass. Maksymalnie 3600 obrotów na minutę. Uchwyt nabity sześciokątny z blokadą. Blokada wyciągana do przodu. Jest tutaj dosyć spory luz. Zobaczymy, jak trzyma bita. Bit sam wskakuje, nie trzeba jej podciągać. Uchwyt na pasek z prawej strony, ale możemy zamontować również z lewej. Sprawdzimy również, czy ta wersja działa bez przerywania z akumulatorem 2 Ah, czy tylko z czwórkami. Wkręt ciesielski 8 na 200 mm. Zobaczymy, czy da radę wkręcić z akumulatorem 2 Ah. Jednak nie. Zobaczymy z czwórką.
Nieźle. 18.
Krótkie podsumowanie co do poprzedniej wersji. Wydaje mi się, że poprzednia wersja, tamten uchwyt tak się nie gibał na prawo, lewo, ta blokada tutaj. Natomiast w nowej mamy możliwość połączenia się przez Bluetooth z aplikacją, z telefonem. Mam tutaj regulator prędkości, to jest oczywiście na plus. Dioda podświetlająca miejsce pracy świeci jasno i długo, to też jest na plus. Silnik bezszczotkowy oczywiście. Możliwość zamontowania uchwytów na pasek z dwóch stron. Szkoda natomiast, że nie działa ta zakrętarka z akumulatorami 2 Ah. To za duża moc, za mały akumulator jak na taką zakrętarkę. Możemy co najwyżej używać czwórki w kształcie starej dwójki. Moc i wydajność moim zdaniem jest jak najbardziej odpowiednia. A co dalej, czas pokaże. Mam nadzieję, że ta wytrzyma mi dłużej niż poprzedni model. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!